Ja to wiem, pan to wie, kadra to o tym wie. Pytanie, czy wiedzą o tym licealiści, którzy zresztą sam pan mówił w swoim wystąpieniu jeszcze przed wyborami, że oni już nie działają na tych tradycyjnych zasadach. Oni działają już w internecie, trzeba tam ich szukać. Czy oni o tym wiedzą? Czy powiedział pan, że ten poziom, który był przed rokiem, był dobry? Opinia o zeszłorocznej promocji jest fatalna, że praktycznie jej nie było. Teraz pytanie, czy w tym roku coś się poprawiło?
No zobaczymy. W każdym razie tamten rok był rokiem wyborczym.
Tylko pytanie, czy możemy sobie pozwolić... Mhm.
Właściwie ekipa odchodząca była zaangażowana.
Ale rok wcześniej nie było wcale o wiele lepiej. Teraz pytanie, czy możemy sobie pozwolić, my jako taki duży uniwersytet, jeden z 20, czy możemy sobie pozwolić właśnie na podsumowanie, zobaczymy, czy te działania nie powinny już zacząć się w październiku, wtedy kiedy rozpoczyna się promocja, a już w maju już powinniśmy być na ostatnim pułapie, już wiedzieć doskonale, co się dzieje.
No tak, to jest rzecz skomplikowana, bo też ja za bardzo nie ufam w to, że te cele promocyjne, one są takie skuteczne. Jest też kwestia szyldu i tradycji danej uczelni, to jest wrośnięta, że to nie jest nie tylko, że młodzież w internecie zobaczy sobie, ona mówi w domu, rozmawia z nauczycielem. To są ważne rzeczy, one nie umarły. Nie następuje, pojawiło się nowe medium tak mocne jak internet i ono ścięło wszystkie inne.
Tylko czemu tej tradycji nie przenieść do internetu? Jednak do nich trzeba trafić.
Trzeba, tak.
Tradycje muszą poznać, prawda? To jak z historią Polski. Oni mogą uczyć się tego w liceum, w gimnazjum, ale mogą tego bardzo nie lubić. Zresztą jest to dość, dość, dość słynny przypadek, że historii się nie lubi. Historię trzeba poznać, historię trzeba zrozumieć. Rozumieją to dopiero później. Pytanie, czy nie zrozumieją tego dopiero we Wrocławiu, w Krakowie, w Katowicach, omijając nas. Nie zrozumieją idei.
No ja myślę, że te uczelnie duże mają taki sam kłopot jak te mniejsze. No bo po prostu jest mniej młodzieży i nie sądzę. Ja jestem optymistą. Uważam, że uczelnia nie będzie miała tąpnięcia. Że jeżeli nam nawet spadnie o 1000 osób, to wytrzymamy to. Jesteśmy uczelnią niezadłużoną. Ja mam informacje od kolegów z innych uczelni, że tam jest dramat. Uczelnie te mniejsze już w ogóle prywatne padają, po prostu nie będzie ich. Jak słyszę w ministerstwie 5-10 uczelni tygodniowo jest wykreślanych. Także to bardzo dotyka. Natomiast uczelnie...
Jesteśmy w stanie przetrwać nawet przy spadku tysięcznym, jeżeli chodzi o...
No oczywiście jesteśmy, my możemy się cofnąć.
Panie rektorze.
Generalnie uniwersytet wytrzyma i będzie funkcjonował dobrze, jeżeli nawet zejdzie do 10 tysięcy. Bo to jest deadline. 10 tysięcy, gdyby to nam, ale my mamy te 14, więc jest ta rezerwa. W każdym razie wtedy nawet będą optymalne warunki do studiowania. Ale dlaczego chcemy więcej studentów? Bo my jesteśmy finansowani przez ministerstwo nie w 100%.
My jesteśmy przez 80%. Na przykład, jeżeli ja mam na pensję dla pracowników 100 milionów rocznie, to pokazuje skalę uczelni. 100 milionów rocznie płaci się pracownikom uniwersytetu. To ministerstwo daje nam 80. 20 mamy zarobić.